Tak jest. Mikronezja w tym miejscu. To jest tutaj. To jest tutaj. To jest tutaj. To jest tutaj. Yy, to jest tutaj. To jest yy, tutaj. Żebym się nie pomylił, bo szybko lecę. A jest duża szansa, że się w ten sposób pomylę. Ale chyba dobrze mi się na razie wydaje. E, to tak, to tak. Wszystko już. Jeszcze jezioro, patrzę. Jeszcze tutaj. E, Ocean Indyjski. Okej. To raczej w tym miejscu tutaj będzie zimny prąd zachodnioaustralijski. I wyspa Kangura. Gdzie ty jesteś? Tutaj. O, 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 jak ja nie wierzę w to.